Jestem drugi raz na Biznes Campie, bardzo lubię to miejsce, nie ze względu na samo miejsce, chociaż też jest pięknie.
Jedno z takich miejsc, jedna z takich okoliczności, które nie zdarzają się często, zwłaszcza w świecie biznesowym, który jest nastawiony raczej na to, żeby zachowywać dla siebie wiedzę, a tutaj nie. Tu się wszyscy otwierają, wszyscy się dzielą.
Wspaniali ludzie, fajne wykłady. No i wielki podziw dla Kamila, że właśnie taką imprezę organizuje co roku.
Zdecydowanie warto tutaj się pojawić, jeżeli tylko chcesz coś zrobić z własnym życiem.
Biznes Camp to ludzie, ludzie, jeszcze raz ludzie.
Bardzo fajna impreza, jest możliwość zobaczenia gór, w moim przypadku po raz drugi w życiu, a jednocześnie poduczenia się trochę biznesu od innych ludzi, którzy mają bogate doświadczenia, a także możliwość nauczenia młodych przedsiębiorców tego, co sam się nauczyłem przez 8 lat prowadzenia firmy.
Whatever I was expecting, the camp surpassed those expectations. I found it a very, very effective way of moving good ideas around, and it very sociable too, very sociable too.
It's amazing how many questions they asked to the lecturers. So no, it's an intelligent group of people that is very eager to learn.
Okej, i powiem to teraz na żywo. Ma zieloną koszulkę i pije zielone piwo, więc teraz cały czas lecą ciosy. Ja mogę długo gadać, on ma długie włosy. Okej, i powiem to. Dobra, teraz się plączę, ale cały czas jedziesz, pewnie wrzucisz to na łącze. Okej, i po głowie chodzą mi myśli jak mrówy. Powiem ci tak, Kamil ma miliony, a nie pożyczy ci stówy.